Dzień dobry. Ja się nazywam Gośka Radziwanowska i mam przyjemność w, w imieniu Muzeum Miasta Gdyni zaprosić Państwa dzisiaj na niezwykłe warsztaty, które przygotowaliśmy specjalnie z Ośrodkiem Edukacji Muzeum Miasta Gdyni. Tym razem nie w przestrzeni muzeum, ale w tym niezwykłym, magicznym domu. Przygotowaliśmy dla Was wiele atrakcji w głównym temacie Blisko, Miło, Wspólnie. Ten rok jest niezwykle wymagający dla wszystkich, ale szczególnie w święta chcemy Was zainspirować i pokazać, jak można spędzić ten czas razem. Zapraszamy do środka. Mmm, czujecie, jak coś pachnie? Idziemy do kuchni. Zobaczmy, co tam się dzieje. Cześć, Patrycja.
Cześć!
Co tu robisz? Co tak pachnie?
Ach, będę przygotowywała dzisiaj takie wariacje na temat tradycyjnych świątecznych potraw. Taki miks Polski z Francją. E, jedną z tych potraw będzie quiche e, świąteczny,
Chodźcie, chodźcie. Zobaczcie, co tu jest.
który em, jest takim typowym francuskim przysmakiem świątecznym z Lotaryngii, z terenów Lotaryngii. E, ale ja zrobię go w takim połączeniu z naszą polską kapustą z grzybami.
Mmm.
E, właśnie przygotowuję ciasto na quiche, które jednocześnie posłuży nam jako ciasto do tarty tatin, e, która no, nie jest takim typowym świątecznym polskim przysmakiem, natomiast e, jest taką wariacją na temat naszej polskiej szarlotki. E, w ramach ciekawostki powiem, że tartę tatin w-, e, wynaleziono w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Wynalazła ją Stefanie Tatin, która, e, wraz ze swoją siostrą prowadziła hotel z restauracją i pewnego dnia postanowiła, e, no, zrobić taką odwrotną tartę, czyli najpierw położyć te jabłka, e, a następnie dopiero przykryć je ciastem. No i wyszło taki oto przysmak. E, we Francji, mm, w terenie, gdzie została wymyślona, w takiej mia-, małej wioseczce, do teraz założona jest fundacja Tarty Tatin, e, której członkowie przywdziewają takie charakterystyczne, em, niebieskie bluzy, e, oraz czerwone chusty i czarne kapelusze i w, Ta tarta jest bardzo e, znana, no i bardzo dbają o to, żeby była oryginalna, żeby miała e, oryginalny, oryginalny skład. Natomiast ja znowu dzisiaj troszeczkę e, zamieszam i połączę ją z takim świątecznym e, smaczkiem, czyli dodam troszeczkę cynamonu oraz goździków, żeby była taka troszeczkę bardziej świąteczna.
Mm. Cynamon i goździki to takie zapachy, które nieodłącznie wszystkim kojarzą się ze świętami.
Dokładnie. Ale w dodatku e, cynamon ma bardzo wiele właściwości prozdrowotnych, jest e, antybakteryjny, e, działa na...
Co ważne w tych czasach, szczególnie.
Dokładnie. Działa również na odporność, e, przeciwnowotworowo. E, podobne właściwości mają goździki, które również są antybakteryjne, a dodatkowo działają przeciwbólowo, są bardzo dobre na ból głowy.
Mm.
Razem tworzą świetny świąteczny miks.
Brzmi to super. Powiedz, czy, co jest w środku tej miski?
E, tutaj przygotowuję ciasto, które będzie jednocześnie mm, ciastem do naszego kisza, ale również e, tym ciastem, które będzie przykrywało tartę tatin. E, Mamy tutaj mąkę, masło, jajka. Za chwilę dodam jeszcze troszeczkę soli i cukru. No i właściwie tyle.
A masło? Masło powinno być z lodówki czy w temperaturze pokojowej?
W temperaturze pokojowej jak najbardziej, żeby ciasto się jak najlepiej wyrabiało. Natomiast nie polecam go roztapiać, ponieważ wtedy ciasto będzie zbyt miękkie i może nam się tak, e, brzydko mówiąc, rozciapać i będzie, e, no po prostu się nie ugniecie. Nie będzie można później zrobić tego spodu tak, jak, jak tego by trzeba było.
Świetnie. Idziemy zobaczyć, co dalej się dzieje.
Zapraszam ponownie.
Jeszcze do Ciebie wrócimy, Patrycja, <laughs> pamiętaj. Chodźcie, chodźcie, zobaczymy, co dalej. Wow, co tu się dzieje? Cześć, dziewczyny.
O, cześć, cześć.
Jesteśmy teraz w dużym pokoju. Z kuchni przeszliśmy do dużego pokoju.
Zapraszamy, zapraszamy.
I co tu robicie, powiedzcie, dziewczyny?
Teraz tutaj Maria z Kasią bardzo dzielnie malują, ponieważ przygotujemy, przygotowujemy specjalny papier pod e, łańcuch świąteczny, taki najprostszy papierowy, który widzą Państwo tam właśnie z tyłu na skrzyni. I być może pojawiłoby się pytanie, e, dlaczego malujemy taki stary, zużyty papier. To są różne kserówki, stare gazety.
No właśnie.
<laughs> Przecież mamy papier w domu, prawda? I e, myślę, że to dlatego, że generalnie bardzo dużo tego papieru jakoś nam tak zalega. Pewnie nieraz miałaś sytuację, że otwierasz skrzynkę, a tam wysypują ci się reklamówki, gazety.
Oczywiście, gazety, ulotki, wszystko, co...
Jak najbardziej, więc e, myślę, że to jest też taki fajny sposób, żeby mm, jakoś wykorzystać te wszystkie rzeczy. Polecam po prostu wziąć jeden jakiś ładny kolor, tutaj mamy taki karmin, i lekko rozwodnić go tutaj. Tutaj troszeczkę rozwodnię dziewczynom.
I po prostu malować takim pewnym, szybkim ruchem po jednej stronie. I jak trochę przeschnie, trzeba obrócić wtedy na drugą. I mamy to taką elegancką. O ile to jest o tyle też fajniejsze, że mamy tutaj też takie przebitki, przez co to wygląda trochę ciekawiej. My trochę z dziewczynami już poszukiwałyśmy i przygotowałyśmy część tych rzeczy.
Mhm.
Tutaj po prostu odmierzyłyśmy sobie po dwa centymetry. Teraz dziewczyny was poproszę, żebyście na chwileczkę przerwały waszą pracę i pomożecie mi zrobić łańcuch, co wy na to. Trzymajcie te wszystkie elementy i składajcie. Tutaj macie kleje. Tutaj daliśmy też do suszenia ten papier, żeby to było też dwustronne, żeby w środku te rzeczy wyglądały po prostu, nie odznaczały się taką mocną bielą. Dziewczyny mają <laughs> mały ten.
Stali uczestnicy naszych warsztatów w Ośrodku Edukacji Muzeum Miasta Gdyni wiedzą, że Ola jest naszą specjalistką odnośnie warsztatów z rzeczy, które wydają się już zbędne, które zalegają nam w domu, a z których można wyczarować nowe, piękne e, i inspirujące dekoracje, tak jak dzisiaj robimy świąteczne.
Jak najbardziej. W ogóle też, jeżeli zostanie nam nadmiar tego papieru, bo całkiem sporo go wycięliśmy jeszcze, jak widzicie Państwo, robimy go dalej, można wykorzystać też takie proste e, nakrętki od tutaj pewnie mleka czy czegoś. <laughs> I zaraz pokażę, w jaki sposób. Uwaga dziewczęta. Teraz tutaj już... O! Oczywiście zepsułam całą dekorację, no bo ja już jestem taka trochę nie ten. Taką mamy oto gwiazdę. I ona jest super prosta do wykonania. Bierzemy właśnie mm, tutaj nasze części. Podkradnę jednej z dziewczynie klej. I sklejamy je tutaj na koniuszkach, te papierki. Sklejamy je tak.
Czyli to są te same papierki, które wykorzystujecie do zrobienia łańcucha.
Do, dokładnie te same, bo podejrzewam, że może tego zostać całkiem długo, dużo. Też nie każdy ma pewnie miejsce w domu na zrobienie gigantycznego łańcucha. I sklejamy go je w ten właśnie sposób, tak sobie na przeciwlegle. Zrobimy takie... O, tutaj akurat widzę, że klej lubi odmówić posłuszeństwa. Jeżeli wasz klej w sztyfcie nie da rady po prostu tego utrzymać, zawsze dobry jest taki klej Magic, który jest dostępny praktycznie w każdym kiosku. I wtedy trochę pokleić nim. Powinno się utrzymać. I taki klej Magic też w późniejszym etapie bardzo dobrze przytrzyma e, naszą plastikową nakrętkę. Tutaj już trochę poplamiłam oczywiście. Właśnie taki klej też jest w stanie posklejać taką niesforną gazetkę, która jest zrobiona z takiego mieszanego papieru. Niekoniecznie takiego od makulatury. Być może zastanawiacie się też, skąd mam taki szary papier. Ja akurat miałam taki blok w domu. Też później e, będziecie u Gosi, która ma papier pakowy i z jego właśnie resztek też jak najbardziej taki Mm, łańcuch można zrobić, taki papier przygotować. Ale jeżeli nie macie akurat takiego papieru w domu, papier, papier, który służy na przykład do e, pieczenia, też się jak najbardziej nada. I myślę, że jakby utrzymanie wszystkiego w takiej naturalnej kolorystyce lub takiej kolorystyce świątecznej lub malowanie właśnie wszystkich tych fragmentów na jeden dany kolor sprawia, że można zaprzeczyć właśnie takiej teorii, bo czasami pewnie niektórzy z Was obawiają się, że jeżeli zaczną robić jakieś ozdoby z, powiedzmy sobie szczerze, takich odpadków śmieci, to one będą wyglądały dość niechlujnie bądź um, właśnie tak tanio, a wydaje mi się, że można zrobić całkiem fajny efekt i to jest bardzo proste. Jeżeli masz ochotę, Gosiu, to w ogóle zapraszam do tworzenia łańcucha z nami.
Oczywiście, już się właśnie za to zabieram.
Tak.
Na razie jestem pod wielkim wrażeniem tego, jak można wykorzystać stare notatki, których na pewno każdy z nas ma wiele w domu. Po prostu malujemy je na kolor i mamy już piękny kolorowy papier, czyli wcale nie musimy go kupować.
Nie, właśnie nie. Też wiem, że nie każdy z nas e, ma te tony papieru, ale też szkoda, bo zazwyczaj jak kupujemy te zestawy, to tylko mamy jedną kartkę czerwonego, no i przez to się tworzy bardzo dużo kolorów. A jeżeli ktoś by chciał zrobić takie święta bardziej monochromatyczne, to... I tutaj kładziemy te swoje mm, nakrętki po dwóch przeciwległych stronach, tak mocno sklejamy je za pomocą kleju Magic. I teraz jak taką zawieszkę zrobić? Tutaj bym poprosiła Marysię, widzisz tą igłę z nitką? Mhm. Chciałabyś mi ją podać? Dzięki wielkie. I po prostu tu będzie akurat segment pod tytułem e, prowadzącej troszeczkę trzęsą się ręce, ponieważ jest to nawlekanie igły, znaczy nitki na igłę. Więc może w tym czasie, o, chociaż dosyć poszło sprawnie. E, jeszcze bym poprosiła Ciebie, Kasiu, żebyś chciała mi podać jakieś nożyczki z naszego, naszej ładnej skrzynki. Hop. Tu widzę, że tworzone są serduszka u Ciebie, Gosiu.
Tak, mnie zainspirowały te kolory do stworzenia świątecznego serduszka, także słuchajcie, wasza wyobraźnia nie ma w te święta żadnych granic. Można robić e, wszystko tak naprawdę z elementów, które wydają nam się m, tak naprawdę śmieciami. A to nie są śmieci, to jest wszystko do wykorzystania. Zobaczcie.
Jak najbardziej też Gosia tutaj bardzo dobrze mówi, że warto się tutaj zainspirować przede wszystkim, bo ja myślę, że ja nie zachęcam do jakiegoś takiego um, robienia rzeczy krok po kroku. Można właśnie naprawdę, jak już się zaczyna, wykombinować coś fajnego. Tutaj do tej gwiazdy najlepiej po prostu wziąć, nawlec podwójnie igłę, zawiązać takim mocnym supłem, bo żeby mu nie opadło.
I o, właśnie, to się czasami dzieje, więc trzeba będzie jeszcze <laughs> zrobić dodatkowy supełek. Ale gdy tak zrobimy, nie wiem, z pięć takich porządnych supełków, jak najbardziej taka zawieszka będzie się trzymać. A wy, dziewczyny, lubicie robić łańcuchy? Robicie je czasami w domu?
Zdarza się, że robimy takie.
Zdarza się. Lub jakoś tak, e, raczej korzystacie z kolorowego papieru, czy
Z kolorowego.
z kolorowego? To pewnie jakiś macie taki,
Różnie mówiąc.
różnie mówiąc. Zdarzało wam się robić już jakieś ozdoby ze śmieci?
Tak, mi się zdarzyło.
Co na przykład robiłaś, pamiętasz?
Mm, zrobiłam y, właśnie magnes. Taki świąteczny.
Magnes. O, super. I w jakim był kształcie?
W kształcie choinki.
No to taki dobry, tradycyjny. Tak, ja w ogóle uwielbiam robić rzeczy z kartonów, z jakichś starych folii aluminiowych. Tutaj był...
Dziewczyny, to jest wszystko bardzo inspirujące. Na pewno jeszcze do Was wrócimy, ale musimy zobaczyć, co dzieje się dalej. Zapraszam Was, kochani, do drugiego pokoju.
Dzięki wielkie, zapraszamy do nas.
Chodźcie ze mną. Tam już się dzieje prawdziwa magia. Cześć! Chodźcie, chodźcie. Chodźcie.
Czekałyśmy na Was.
Cześć, dziewczyny.
Cześć.
Co tu robicie?
E, my robimy papier pakowy. E, wymyśliłyśmy sobie, że porobimy stempelki z ziemniaczków, żeby każdy z najmłodszych mógł spędzić wspólnie czas i dekorować papier na prezenty. E, papier zawsze się przydaje, nie tylko w święta. E, no i trochę posiliłyśmy się takimi gotowymi pieczątkami.
Właśnie, zobaczmy, co tu macie. Chodźcie bliżej, żebyście wiedzieli, co możecie przygotować.
Tutaj mamy już taki gotowy zestawik, mamy gwiazdeczki, serduszko świętego Mikołaja. Musimy jednak pamiętać, że nasze pieczątki nie będą miały takich wzorków, które tutaj są.
Mhm.
A niestety powsta- powstanie sam kontur.
Tylko kontur sam.
I teraz chciałabym, żeby może moja wspaniała pomocnica Ania, poznajcie Anię, przy, z, rozpoczęła nasze pieczętowanie.
Dzień dobry.
Także Aniu, proszę, możesz sobie wybrać pędzel i możesz rozpocząć nasze dekoracje.
Słuchajcie, a po co w ogóle pakować prezenty? Czy uważacie, że to jest istotna sprawa? Czy tak naprawdę liczy się to, co dajemy w środku, czy opakowanie też jest ważne?
Ja myślę, że sama taka czynność rozpakowywania, rozrywania tych prezentów jest dla mnie super przyjemna. Zawsze jak byłam mała, czekałam tylko na ten moment, że będę mogła rozerwać po prostu papier i, i zobaczyć, co jest w środku. I ta tajemnica, jak się siedzi, Mikołaj na przykład już przyniósł prezenty i one już leżą pod tą choinką, a my musimy zjeść te dwanaście potraw, sprawia, że jest tak tajemniczo i nie można się doczekać tego, co nastąpi.
O, moment odciskania najważniejszy. Jest!
Trochę nie wyszedł.
Piękny!
Trochę nie wyszedł, ale może być.
Jest śliczne. Możemy zawsze wziąć pędzelek I trochę domalować tutaj.
Słuchajcie, a czy to nie właśnie o to chodzi, żeby on nie był taki idealny?
Dokładnie. Można też po prostu się bawić kształtem. Przecież z takiego pierniczka, co się nie do końca odbił, możemy zrobić też motylka i zrobić trochę wiosnę zimą. Mamy też gotową choinkę. Ania, chcesz odcisnąć choinkę? Tak. Super. A ja w tym czasie a, zrobię gwiazdę.
Właśnie, pokażmy, jak to się wykrawa.
Gwiazdę możemy zawsze wziąć pisaczek i a, odrysować sobie tutaj kształt, ale łatwiej nam będzie pieczątką. Dociskamy. Może nie złamie mi się przy okazji ziemniak, mam nadzieję. O, już trochę mi weszło. Wyciągamy. Mamy już kształt. I teraz biorę naszą wspaniałą miseczkę z obierkami i po prostu
I tutaj jest wsparcie dorosłych konieczne przy zabawie z nożem.
tak, żebyśmy sobie nie zrobili krzywdy naszym nożem. Czy wiecie, że um, pakowanie prezentów rozpoczęło się już w ósmym wieku, czyli ponad tysiąc trzysta lat temu e, w Japonii, gdzie pakowano prezenty w materiały, w chusty. Słyszeliście o czymś takim? Słyszeliście o tym, że nie w papier, a w chusty?
O właśnie, to ciekawe.
Jestem bardzo ciekawa.
To ciekawe. A powiedzcie jeszcze, e, czy tak naprawdę taki papier pakowy można odcisnąć e, tylko z ziemniaczka? Czy myślicie, że można na przykład... Jakie, jakie są najfajniejsze kolory, którymi w tym sezonie można udekorować taki papier?
Hmm, myśmy wspólnie z Anią wybrały zielony i czerwony, bo to takie świąteczne prezenty, kolory.
Najbardziej.
A ty jakie byś wybrała jeszcze, Ania?
Yy, można biały mamy i żółty, czy można taki jeszcze
Żółty, słoneczny taki. No to też fajny kolor.
yy, taki ciemny, może niebieski.
O.
O, niebieski taki nocny i do tego na przykład żółte gwiazdki, jak tutaj mamy, jak pierwsza gwiazdka na niebie. Co wy na to?
Super.
Ale nam świetna choinka wyszła. Do takiej choinki możemy dorobić też bombki.
Wow.
O, a mi się gwiazdka nie odbiła aż tak dokładnie. Może za dużo farby, to też trzeba, wiecie, próbą, próby, próby, próby i idealnie nam wyszła gwiazdka. Możemy też domalować do niej na przykład ogon.
Świetnie.
I mamy taką spadającą gwiazdę. Czy ktoś z Was kiedyś wymyślił życzenie, jak zobaczył spadającą gwiazdę? Bo ja niejednokrotnie.
Oho, zbliża się serduszko. Mój ulubiony stempel.
Mm.
Serduszko, na jaki kolor malujesz?
Może na żółto.
Dobra.
My tutaj sobie będziemy teraz pracować. Zapraszamy Was jeszcze raz za moment.
Mhm. Zobaczymy, jak idą postępy w waszym papierze za chwilkę. A teraz idziemy dalej, bo moi drodzy, czeka nas następny pokój.
Super. Dzięki, do zobaczenia.
Pa.
Akurat przyłapaliśmy Patrycję w moim ulubionym momencie zagniatania ciasta. Zobaczcie, to nie jest łatwe.
W moim niestety najmniej ulubionym momencie. <laughs> Wygniatanie ciasta jest najgorszą czynnością w kuchni bodajże, najbardziej pracochłonną i czasochłonną, a trzeba je bardzo dobrze wygnieść, żeby e, później nie zrobił się zakalec.
No właśnie, to jest bardzo e, ważna część. Zapachy nadal są.
Tak.
Świetnie.
Zapachy będą nam dzisiaj towarzyszyć cały dzień, myślę, ponieważ e, zarówno cynamon, jak i goździki później.
A powiedz, Patrycja, czy istotny jest wybór miodu? W sensie, jaki powinien być to miód najlepiej do Twojego przepisu?
Myślę, że ulubione.
Czyli zarówno akacjowy, jak i lipowy.
Jak najbardziej. Ja wybrałam miód wielokwiatowy, bo jest najbardziej uniwersalny.
Mhm. Świetnie. Stawiamy na chwilę Patrycję, bo zbliżamy się do pracowni. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Co tu robicie, dziewczyny?
Wianki. Pozwoliłyśmy, już tak zaczynamy trochę.
Wianki. Świąteczne wianki. Kochani, wianki to jest taka rzecz, którą pierwszą pokazał mi Tomek Sosnowski ze Ośrodka Edukacji i to właśnie on pokaże Wam, jak najlepiej zrobić taki wianek i najprościej z pięknych materiałów, które możecie znaleźć w przyrodzie po prostu. Tomku, zapraszamy. Jest Tomek!
Cześć, cześć. Przed chwileczką byłem kamerzystą, teraz pokażę Państwu kilka e, prostych rzeczy. Ja widzę, że dziewczyny tutaj szaleją na maksa. Szczerze powiedziawszy, chyba nie mam nic do pokazywania, bo dziewczyny już zrobiły, ale nie żartując już. E, tak naprawdę jesteśmy w pracowni, w której e, naprawdę ważne jest to, żeby mieć przede wszystkim dużo miejsca.
Powiedz, co tu mamy.
Wieńce to nie jest przygotowywanie jakiejś drobnej rzeczy, tylko pozwólmy sobie na to, żeby było dużo bałaganu. A więc my mamy taką przyjemność, że znajdujemy się w miejscu, gdzie powiedzmy wszystko może spaść. Jest ze mną przede wszystkim Oliwia i Regina. To są osoby, które żyją w Bardynach, żyją tutaj, są sąsiadami tego domu. Widzę, że Regina przygotowała z Oliwią już fragment wieńca adwentowego czy bożonarodzeniowego, jakkolwiek go sobie nazwiemy. Natomiast ja pokażę teraz pokrótce, jeżeli pozwolisz, Regina, jak to się robi. Jak coś, to mnie koryguj. Dlaczego potrzebujemy? Przede wszystkim potrzebujemy podstawy. Ja mam podstawę taką, ale można spokojnie robić to na drucianym elemencie. W ogóle można robić na wszystkim, co jest okrągłe. Można też robić bez podstawy, ale wtedy się po prostu to rozwala. To jest najsensowniejsza podstawa, jest to dość tani materiał, nawet bardzo tani. Można też samemu go zrobić.
A gdzie kupić taki materiał?
Tak naprawdę w każdym sklepie y, ogrodniczym czy kwiaciarni super można tanio znaleźć je na Allegro. Jest to słomiana, fajna sprawa.
Do wykorzystania wielokrotnie, czyli jak nam zwiędnie wieniec, możemy spokojnie to robić. My mamy tak naprawdę podstawę słomianą, którą widzimy tutaj.
Mhm.
Mamy znaleziony niedaleko od nas w oborze, w stodole, piękny sznurek, który pewnie ma już swoje lata. No i teraz jest kwestia tego, że my robimy wieniec z tego, co mamy.
Mhm.
Mamy choinkę, świerk, więc wycięliśmy trochę gałązek. Mamy jemiołę, ponieważ obok nas jest bardzo dużo, bardzo dużo drzew. No i mamy różnego rodzaju proste ozdoby. My z Reginą i Oliwią lubimy proste wieńce, więc mamy różnego rodzaju krzewy, które zostawiają owoce. To może być dzika róża, to może być głóg, to może być jajerzębina. Im bardziej sezonowo, tym lepiej. Ja teraz szybciutko pokażę, jak to się robi, bo dziewczyny będą to pewnie pokazywać, znaczy będą kończyć ten wieniec. To jest dzika róża. To jest piękna dzika róża. Proszę zobaczyć. Ona już jest fajnie zniszczona. Im bardziej naturalnie, tym lepiej.
Wysuszona.
Tu mamy jakiś dzikus. Totalny, trudno powiedzieć, co to jest, natomiast ma kilka elementów. Natomiast najważniejsza jest podstawa. Czy mamy gdzieś tutaj jakieś rękawiczki? Nie mamy, to jadę bez rękawiczek. Słuchajcie, jak coś to nie będę mówić.
Powiedz, Tomku, ponieważ korzystamy z żywych elementów, jak długo taki wieniec się utrzyma z takich żywych elementów?
To wszystko zależy, gdzie go powiesimy. Jeżeli go powiesimy w domu, taki wieniec zeschnie się w dziewięćdziesięciu procentach, ale yy, zależy od tego, jaki mamy świerk.
Mhm.
Jeżeli mamy świerk dobrej jakości, najczęściej to jest na przykład jodła kaukaska, to wtedy kolce nie odpadają. Natomiast jeżeli to jest zwykły świerk pospolity, kolce mogą odpaść i wtedy jest to szybka sprawa. Trudno powiedzieć ile.
Mhm.
My robimy wieniec na dwór. Mam nadzieję, że wytrwa on spokojnie do nowego roku, a nawet dłużej. To jest kwestia tego, czego chcemy. Ja chcę naturalny, my chcemy naturalny wieniec, więc używamy takich rzeczy, które jak się zeschną, będą też ładne. I teraz powiem, jak to się robi. Oczywiście technologii jest bardzo dużo w zależności od tego, co chcemy osiągnąć. My chcemy osiągnąć naturalny wieniec. Podstawa to przede wszystkim przygotowanie sobie gałązek. Ja proponuję robić to w rękawiczkach. Ten na szczęście tak bardzo nie kuje. Natomiast musimy sobie stworzyć takiego rodzaju kubki, które związujemy. Ok, po prostu związujemy. Proszę Cię, Regina, o przytrzymanie. Związujemy na dole.
Ten naturalny sznurek jutowy jest w tym przypadku e, świetny, ponieważ nie widać go tak bardzo.
Tak. Kiedy mamy przygotowane, na przykład musimy przygotować wiele takich bukiecików, natomiast e, e, kiedy już mamy je przygotowane, każdy z tych bukiecików jeszcze raz przymocowujemy tym samym sznurkiem do naszego wieńca. I w tym sposobem powstaje nam mniej więcej e, taka kompozycja. Natomiast jeżeli chcemy mieć mieszany wieniec, musimy każdą warstwę sobie zaplanować. Czyli jeżeli chcemy mieć z kulkami, to teraz przyczepiamy kulki. I na to kolejna jeszcze jedna warstwa.
Mhm, czyli warstwowo układamy elementy.
Warstwowo, o proszę bardzo. Ja powiem tak, oczywiście bardzo modne są wieńce, które posiadają w sobie pierniki, szyszki, natomiast no my znajdujemy się w przepięknej wsi Bardy, w Bardynach, na środku pola i my nie mamy wokół siebie e, pierników ani, e, nie wiem, jakichś przedziwnych bogactw i tym to warsztatem chcemy Wam pokazać, że na zwyczajnym świecie e, można zrobić spokojnie wieniec za pomocą, za pomocą, e, za pomocą tych rzeczy, które rosną obok nas. Ponieważ w mieście równie dobrze możemy spotkać zarówno trochę świerku, możemy go też kupić oczywiście, dziką różę na pewno, rośnie ona wszędzie, nie potrzebujemy tego dużo. Taki wieniec wieszamy później na naszych drzwiach i staje się on zaproszeniem dla gości. Totalnie miło nam zobaczyć coś takiego. Tutaj dziewczyny właśnie przygotowują e, sobie kilka takich, e, takich bukiecików, ponieważ tak się łatwiej pracuje.
Czyli tak naprawdę najlepiej wybrać się z rodziną na spacer do lasu i tam uzbierać elementy do naszego wspólnego wieńca.
Dokładnie. Wydaje mi się, że ważne jest to, żeby wybrać sobie, jaki wieniec nam się podoba. Jeżeli podoba nam się wieniec naturalny, tak jak nam, to im więcej nabierzemy różnego rodzaju krzak, krzaków, badyli tak naprawdę, patyków, mchu, e, szyszek, tym lepiej jest. Oczywiście na sam koniec będziemy mogli go udekorować i my to pokażemy, jak to zrobić. Ja zostawiam teraz dziewczyny same. Zobaczymy, co się dzieje dalej.
Słuchajcie, słuchajcie, ja chyba słyszę, że ktoś puka do drzwi, więc przepraszam Was bardzo, ale muszę zabrać naszych gości, bo musimy sprawdzić, co się dzieje.
Aha, dobra.
Chodźcie ze mną. Słyszeliście to pukanie? Sprawdzamy kto.